Ile godzin spędziłeś na przeszukiwaniu internetu ręcznie? Dziesiątki godzin? Setki godzin? Tysiące godzin? Ja osobiście spędziłem tysiące godzin przeszukując internet. Mam na myśli przeszukiwanie internetu w celach właśnie biznesowych. Czy to chciałem się czegoś nauczyć, znaleźć jakieś firmy, produkty, oferty. Była cała masa rzeczy, których w życiu musiałem <laughs> szukać w internecie. No ale możliwości automatyzacji takiego wyszukiwania w internecie mamy od stosunkowo niedawna. Wcześniej trzeba było to robić ręcznie, a dzisiaj, jeżeli takie rzeczy robisz ręcznie, to marnujesz swój czas. Bo możesz wykorzystać sztuczną inteligencję, żeby wyszukiwała takie rzeczy dla ciebie. Dzień i noc. Przez długi czas. Załóżmy, że szukasz trenerów personalnych. Szukasz trenerów personalnych rozsianych po całej Polsce. Bo załóżmy, że produkujesz odzież sportową i chcesz dotrzeć do tych trenerów po to, żeby promowali te twoje ubrania. Pokażę ci, jak wykorzystać sztuczną inteligencję do tego typu rzeczy. Tutaj przygotowałem sobie wcześniej polecenie, które każe jej znaleźć nam we Wrocławiu trenerów personalnych. Tego prompta wkleję sobie do sztucznej inteligencji, akurat konkretnie do czata G P T. Wybrałem zaawansowane myślenie, również celowo, dlatego że A I, które wejdzie w Google'a, przeszuka i znajdzie faktycznie dziesięciu trenerów i nam je zwróci, to te wyniki zazwyczaj będą niskiej jakości. To znaczy albo te strony internetowe tych trenerów będą już nieaktualne, albo ci trenerzy już nie będą na rynku. Mogą to być trenerzy niekoniecznie z Wrocławia. Więc dobrze jest tutaj wybrać ten myślący czat G P T, dlatego że on sobie sprawdzi, e, kilkukrotnie i w rzeczywistości da nam znacznie lepszy ten wynik. Słuchaj, minęło około dziesięć minut. Ten czat G P T, który tutaj jest, to jest czat G P T płatny. Natomiast, y, no, i tak nie ma to większego znaczenia, dla-, dlatego że w pojedynczym prompcie nie dostaniesz więcej niż kilkadziesiąt wyników. Do takiego analizatora internetu zbudowanego na bazie sztucznej inteligencji, który zwraca na przykład tysiąc wyników, przejdziemy za chwilę. W tym pliku T X T powinniśmy mieć dziesięciu trenerów personalnych. Musimy sobie go najpierw pobrać. No i tak, mamy tutaj to w takim formacie T S V. To jest po to, żeby można było sobie to łatwo skopiować i wkleić do arkusza kalkulacyjnego, którego sobie również tutaj stworzyłem w międzyczasie. kontrol V i elegancko wszystko nam się tutaj wkleja. I teraz tak, mamy nazwę firmy, stronę internetową danego trenera, informacje, co dany trener personalny robi, skąd zostały wzięte informacje. Ego Buddy, zobaczmy sobie, cóż to takiego. Proszę bardzo, trener personalny Wrocław, już tutaj widzę. Możemy się z nim skontaktować, zaproponować mu współpracę, żeby reklamował naszą odzież sportową, której jesteśmy producentem. Także no, jak widzicie, mamy tutaj jednego pros-, y, trenera. Zobaczmy sobie na przykład wynik drugi. Body Change Center, również trener personalny Wrocław. No, weźmy sobie na przykład tu jeszcze Studio D trzydzieści sześć, również trener personalny Wrocław. Powiem wam, że same mamy tutaj świetne wyniki, na pewno we Wrocławiu.
Tak, jest to Wrocław. Ja tak przeglądam, bo szukam błędu, dlatego że spodziewałem się, że będziemy tutaj mieli przynajmniej jeden błędny wynik. To też Wrocław, tak. Legnicka to też już widzę, że to będzie Wrocław. Słuchajcie, y, mamy wysokiej jakości wyniki, natomiast zdarza się, że te wyniki nie są tak dobre. Na to są sposoby. Sposoby na błędne wyniki są takie, że po prostu można zawołać drugi raz sztuczną inteligencję, która spojrzy na tą, y, na tą listę i na przykład po kolei każdy z tych wyników jeszcze zweryfikuje. Bo zdarza się na przykład, że dana osoba nie istnieje, lub dana osoba zakończyła już swoją działalność, lub też dana osoba przeniosła się do Krakowa i teraz te treningi odbywają się w Krakowie, a nie we Wrocławiu. Ale to, co my robimy, to my to jeszcze zweryfikujemy drugim zapytaniem do sztucznej inteligencji. Teraz pokażę Ci, jak działa takie wyszukiwanie, ale w sposób totalnie automatyczny. I to wyszukiwanie może trwać nawet kilka dni, więc możesz tych klientów pod koniec dostać przykładowo dziesięć tysięcy. Tutaj mamy takiego robota, którego zbudowaliśmy w firmie Urmate A I. Akurat nasz klient potrzebował wyszukiwać wydarzenia taneczne obecnie w całej Polsce. I mamy takie słowa kluczowe, po których szukamy tych y, wszystkich wydarzeń tanecznych. Te słowa kluczowe można sobie oczywiście edytować. I teraz jak to działa? Uruchomimy w tym momencie program. Program wyszukuje za pomocą sztucznej inteligencji te słowa kluczowe, ale w kombinacji z miastami. Mamy tutaj prawie tysiąc miast wgranych do tego programu i na przykład bierzemy sobie Wrocław i bierzemy wszystkie te słowa kluczowe i szukamy pod każdym z tych słów kluczowych we Wrocławiu. A potem Katowice i szukamy każde z tych słów kluczowych w Katowicach. W taki sposób dostajemy ogromną liczbę wyników. Stosujemy oczywiście deduplikację, żeby te wszystkie wyniki się nie powtarzały. No i następnie otrzymujemy Excela z wszystkimi wynikami. Takiego robota możesz sobie zostawić włączonego na przykład na kilka dni. Po kilku dniach będziesz miał ogromną listę wyników, z którymi będziesz mógł zrobić, co tylko będziesz chciał. Dobrze, program chodzi już jakieś dziesięć minut, więc możemy go sobie zatrzymać. Wyniki mamy tutaj, wydarzenia taneczne. Jak widzisz, otworzyłem sobie tutaj ten plik w arkuszu Google. Rozszerzmy sobie troszkę te kolumny. Mamy tutaj nazwę wydarzenia, datę wydarzenia, miejsce wydarzenia i jeszcze kilka innych. Zobaczmy przykładowo Vibe Contest. czternastego marca. Vibe Contest. Zobaczmy, czy takie wydarzenie istnieje. Vibe Contest marzec. Proszę bardzo, hip-hop, street dance, jazz, konkurencje taneczne czternastego marca w sobotę. Dokładnie tak, jak tutaj mamy napisane. Czyli nasz robot znalazł ewidentnie jakieś wydarzenia taneczne. Czy coś jeszcze tutaj możemy sprawdzić? Na przykład piąty Puchar Ziemi Oleskiej, aktywnie rozwijamy talenty. Co my tutaj mamy? szesnastego marca. Czy się zgadza? piętnastego marca. No, jesteśmy bardzo blisko, być może wydarzenie jest dwudniowe, ale możemy sobie tutaj wejść. Mamy tutaj pewne informacje, pewnie o grupach tanecznych, które występują. Także jak widać, wszystko mamy ładnie znalezione.
No i co? I taki robot, on chodził przez około dziesięć minut, znalazł tego stosunkowo niewiele, ale gwarantuję Ci, że jeżeli ten robot działałby przykładowo trzy dni, tych wyników może nie byłoby tysiące, ale byłoby ich znacznie, znacznie więcej, byłoby ich bardzo dużo. Ten plik w postaci pliku Excela to jest forma umowna, tak akurat zażyczył sobie nas, nasz klient, ale moglibyśmy tutaj te wyniki wgrać bezpośrednio na przykład do jakiegoś C R M-u, moglibyśmy te wyniki wgrać w jakimkolwiek innym formacie, więc to jest mocno umowna kwestia. Podsumowując, sztuczna inteligencja nie zawsze zwraca wyniki perfekcyjne. Tu te wyniki były bardzo dobrej jakości i wszystko się zgadzało. Natomiast nie zawsze tak jest. Sposób, jaki my na to mamy, jest taki, że weryfikujemy te błędy drugim zapytaniem, chyba że klient tego nie wymaga. Robot, którego przed chwilą pokazywałem, nie miał podwójnej weryfikacji. Bo teraz, jeżeli my chcemy zrobić weryfikację tych wszystkich wyników, to weryfikacja, im więcej wyników bierze naraz, tym mniej jakościowa jest. Czyli jeżeli my do weryfikacji wrzucimy po dziesięć wyników, to ta weryfikacja słabo te wyniki przefiltruje. Idealnie by było, gdybyśmy każdy pojedynczy wynik z Excela wrzucili do weryfikacji. No ale to jest cała masa zapytań. W przypadku tysiąca zapytań te koszty mogą wynieść kilka, może do kilkunastu złotych. Zależy od jakiego, z jakiego modelu się korzysta i co konkretnie się robi. Modele, które wyszukują w internecie informacje, są droższe. W tym wypadku odpuściliśmy tą weryfikację, dlatego że człowiek i tak będzie to jeszcze przeglądał i jest to bardziej pomoc dla człowieka niż pełny automat. Natomiast pełny automat też da się zrobić. Jest jak najbardziej do zrobienia. Jeżeli interesuje Cię oprogramowanie, które będzie dla Ciebie przeszukiwać internet, będzie szukało dla Ciebie klientów, firm, z których chce, z którymi chcesz współpracować, bądź jakichkolwiek innych rzeczy, to śmiało pisz, z przyjemnością pomożemy, doradzimy, bo też muszę być z Tobą szczery i sztuczna inteligencja nie jest dobra do wszystkiego. Jeżeli opiszesz nam swój przypadek, napiszesz nam, co dokładnie potrzebujesz, jakie są Twoje potrzeby, to my doradzimy Ci. Jeżeli sztuczna inteligencja nie będzie dobra akurat do tego, co Ty robisz, to również Cię o tym poinformujemy. Konsultacja z nami jest oczywiście za darmo. Zachęcam do skorzystania z naszych usług. Życzę Tobie miłego dnia, no i do zobaczenia, mam nadzieję. A, no i możesz oczywiście zostawić jeszcze łapkę w górę i komentarz. Oczywiście nie musisz, bo jesteś wolnym człowiekiem, ale jak to zrobisz, to mi będzie miło. Pozdrawiam cieplutko.